Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Hetner i dziś wam pokażę, jak zrobić farmę kurczaczków, taką co widzicie właśnie za mną. Zaraz wam pokażę, jak ona działa. Tam są kurczaczki. No dobra, ona działa tak, że tutaj właśnie siedzą te kurczaki. One stoją tymi jajeczkami, wpuszczają tutaj. Ty sobie mo y, możecie sobie wziąć to jajeczka, rozbić tutaj, kurczaczki rosną, zabijacie, macie mięsko. Albo tylko zabierać sobie stąd jajka. Tak więc do zrobienia tego będą nam potrzebne następujące surowce, czyli drewno, deski, płytka, półpłytka raczej, skrzynia, lejek, wiadro z wodą, tabliczka i jeszcze parę tam będzie, ale to mi się wszystko nie zmieści. Tak więc budujemy to w ten oto sposób. Tak. I te wszystkie beleczki, te jakby podstawki dajemy na cztery w górę. W ten sposób. Tu klepiemy. Tu też, tu. Te dwie tyle całe. Tu nam się przyda, bo jak będziemy ustawiać ten hopper, to... Oj, to nie, to trzeba jeden w dół. Tu dajemy to, tu to. Teraz to przekopać. Tak. I to dajemy na dwa w górę, żeby nam kurczaczki nie uciekały. O, drabinka, o właśnie. Drabinka będzie nam jeszcze potrzebna. Drabinkę sobie ustawimy. Tutaj by mieliśmy jak wchodzić i wychodzić. Ścięło mnie. Tak. Teraz tu kładziemy skrzynkę. Teraz dajemy na to i tym lejkiem klikamy na skrzynkę, trzymając shift. Wtedy ona się podłącza od tego. Wtedy już to możemy zaklepać. Tu sobie po boku ładnie ozdobimy. Tak, tu mamy, zostawiamy dziurkę i wstawiamy drabinki. By mieliśmy jak wejść i, i ten, jak by mieliśmy jak wejść i no jak to się nazywa, i wpuścić tamte kurczaczki. Teraz jeszcze nam będzie potrzebny właz, żeby one nie wyleciało czy coś w tym stylu. Otwieramy. Dobra, jest. Teraz tu jeden nad, nad tym, o tutaj dajemy nazwę byle jak ja tutaj sobie ten jajeczka Tak, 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 tak. Jeszcze jajeczka tam na dół. I nad tabliczką dajemy wodę. Tak. Teraz możemy wziąć sobie pochodnie zamiast pochodnie i ramkę na jakiś tam przedmiot. Tą rameczkę ustawiamy tutaj. Tutaj pochodnie. Tak, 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 tak. I oto mamy gotowe, yy, gotowe, gotowe te. I, i do tego teraz dajemy jajeczka. Do tej ramki damy jajko. Tu damy sobie to. Tak. Oj, trochę mnie lagują te kurczaczki. Ale niedługo będę nowy laptop, więc wtedy już nie będzie żadnych ścin, będzie wszystko pięknie. I teraz wchodzimy na górę. I tu ja nie będę się bawił z tymi jajkami, ale wy tam oczywiście wrzucacie jajka, ja tutaj sobie rzucę spawnerki kur. Od razu. Wrzucacie sobie ile chcecie, ale tam chyba jak jest za dużo, to one się same no, zabijają, bo jedna w drugie wpycha w coś, co nie trzeba. O, i właśnie, bym o tym zapomniał. Teraz tu nad skrzynką dajemy jeden ten i tutaj, bo jak będziemy sobie respić kurczaki, żeby one tam do środka nam nie wchodziły i nie robiły kłopotów. Tak więc tak oto prezentuje się ta farma. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym jakimś tam poradniku albo nawet czymś nowym. Tak więc na razie.